Klasyczny Xbox jest jednym z najfajniejszych sprzętów, który możemy poddać modyfikacji. Softmod to idealna sprawa na uwolnienie pełnego potencjału konsoli, bez konieczności jej rozkręcania. Natomiast T C O P lub instalacja chipa o nazwie Aladdin wymaga już od nas minimalnej wprawy w lutowaniu. Każdy z przedstawionych modów pozwoli nam wymienić dysk twardy na większy, instalację emulatorów, aplikacji Homebrew czy odpalanie gier bezpośrednio z twardziela. W dzisiejszym materiale chciałem zaprezentować Wam nowy modchip od MakeMHZ do Xboxa Classic o nazwie Project Stellar. Użycie nazwy modchip może być mocno mylące, ponieważ Stellar to tak właściwie mikrokomputer wyposażony w procesor R P dwadzieścia czterdzieści. Dzięki temu rozwiązaniu urządzenie może wziąć na siebie część zadań, nie obciążając tym samym Xboxa, co przełoży się na lepszą wydajność konsolki. Stellar posiada osiem megabajtów pamięci S D RAM, szesnaście megabajtów pamięci flash, slot na karty microSD, gniazdo U S B C, a także w pełni konfigurowalny wyświetlacz O L E D. Gustowne logo MakeMHZ znajduje się na odwrocie urządzenia. Modchip posiada także interfejs pozwalający w prosty sposób podłączyć inny produkt od MakeMHZ, a mowa tu o Xbox H D plus, będącym cyfrowym wyjściem H D M I do Classica. Stellar wspiera także Xboxy z powiększoną pamięcią RAM lub z wymienionym procesorem na bardziej wydajny. Obsługuje dyski twarde do szesnastu terabajtów, a wbudowane narzędzia pozwalają w prosty jak nigdy wcześniej sposób dokonać jego wymiany. Natomiast interfejs główny Stellara jest bardzo przejrzysty oraz przyjazny dla użytkownika. Sami zobaczcie, jak dobrze to wygląda. Twórcy modchipa dodali także możliwość instalacji z poziomu Stellar O S Insignii, która przywraca do życia usługę Xbox Live i pozwala cieszyć się rozgrywką online na debiutanckiej konsoli Microsoftu. To, co wymieniłem do tej pory, to najważniejsze funkcje Stellara, a jest ich znacznie, znacznie więcej. Pełną listę cech urządzenia znajdziecie na stronie MakeMHZ, do której link zamieszczę w opisie filmu. Modchip zapakowany jest w niewielkie pudełeczko z logotypami projektu Stellar oraz MakeMHZ. W środku natomiast znajdziemy oczywiście modchip, firmową naklejkę, a także przedmioty niezbędne do instalacji.
A będą to złącze szpilkowe dwa razy osiem, tulejka oraz śruba do montażu Stellara, taśma flex dla płyt głównych od jeden zero do jeden kropka pięć, płytka Q S B umożliwiająca odbudowę portu L P C w Xboxach wyposażonych w płytę główną o oznaczeniu jeden kropka sześć. Project Stellar będę instalował w Classicu z płytą główną jeden kropka sześć, więc konieczne będzie przylutowanie Q S B do płyty głównej. Przed przystąpieniem do instalacji modchipa musimy wrzucić do pamięci urządzenia BIOS Xboxa w wersji pięć osiem trzy osiem. Taki BIOS znajduje się w klasikach z płytą główną o oznaczeniu jeden kropka sześć. I ja wyssałem system wejścia-wyjścia z mojego innego Xboxa, na którym mam zainstalowany softmod. Ok, wszystkie najważniejsze informacje o Stellarze mamy właściwie omówione. Możemy przejść do konfiguracji modchipa. Za pomocą kabelka U S B C łączymy urządzenie z komputerem i wchodzimy na stronę stellar kropka make megahertz kropka com. Modchip, który do mnie dotarł, posiada oprogramowanie w wersji jeden kropka jeden kropka dwa, ale od jakiegoś czasu na GitHubie dostępny jest soft jeden kropka jeden kropka trzy, dlatego warto w tym momencie zaktualizować firmware Stellara do najnowszej wersji. Z GitHuba pobieram wersję jeden kropka jeden kropka trzy. Na pulpicie mam przygotowany BIOS pięć osiem trzy osiem oraz najnowsze oprogramowanie do Stellara. Przytrzymując przycisk na urządzeniu, podłączamy kabel U S B C, dokładnie w taki sam sposób jak przy wgrywaniu firmware'u do Raspberry Pi Pico. Urządzenie zostało w pełni skonfigurowane. Możemy otworzyć jego katalog główny. Do roota przeciągamy plik Stellar Recovery i czekamy dłuższą chwilę na zakończenie transferu. Plik został pomyślnie przesłany, co spowodowało automatyczne odłączenie Stellara od komputera. Ostatni raz łączymy modchip z komputerem i przechodzimy na stronkę stellar make megahertz kropka com. Jak widać, aktualizacja oprogramowania przebiegła pomyślnie. Aby zakończyć konfigurację, musimy jeszcze dodać BIOS Xboxa w wersji pięć osiem trzy osiem.
Konfiguracja została zakończona. Stellar jest gotowy do instalacji w Xboxie. Odłączamy sprzęt od komputera i przechodzimy na warsztat, gdzie czeka na mnie płyta od Xboxa w wersji jeden kropka sześć. Jeżeli chciałbyś zobaczyć, jak rozkręcić konsolę na części pierwsze, to zachęcam do zapoznania się z filmem z renowacji innego egzemplarza Xboxa Classic. Odpowiedni link znajdziesz w prawym górnym rogu oraz w opisie pod filmem. Do płyty głównej montuję header w taki sposób, aby brakujący pin znajdował się w miejscu L P C debug, krótszymi pinami do płyty głównej konsoli. Dla ułatwienia można na czas montażu podkleić złącze taśmą kaptonową lub izolacyjną. Przykładam Q S B do płyty głównej. Nakładam topnik oraz rozpoczynam lutowanie. Poza kadrem ocynowałem kilka punktów na płycie głównej konsoli, tak aby proces lutowania przebiegł szybciej i sprawniej. Trochę problemów sprawiło mi przylutowanie Q S B do masy. Postaram się później zebrać nadmiar cyny.
U S B wraz z headerem zostało przylutowane do płyty głównej Xboxa. Przemywam alkoholem izopropylowym lutowane miejsca. I tak wygląda efekt końcowy. Zebrałem także ten niepotrzebny nadmiar cyny z masy. Najtrudniejsza część instalacji Stellara jest już za nami. Możemy zacząć składać konsolę do kupy. W miejscu, gdzie powinien znajdować się modchip, dajemy tuleję i nakładamy na header Stellara. Pozostało przykręcić śrubę. Zakończyliśmy instalację Projectu Stellar w Xboxie Classic, co nie było raczej trudnym zadaniem. W tym momencie Stellar przejął już kontrolę nad Xboxem i sprzęt wystartuje bez podłączonego dysku twardego oraz napędu. Co prawda, wywali nam błąd związany z H D D, ale od teraz możemy być pewni, że modchip został poprawnie zainstalowany w konsoli. Xbox, do którego zamontowałem Stellara, został przeze mnie zakupiony bez oryginalnego dysku twardego. Ponieważ hard drive Classica jest szyfrowany, to jedyną opcją na uratowanie konsoli jest właśnie instalacja modchipa. Przy okazji wymieniłem taśmę na osiemdziesięciożyłową oraz wrzuciłem H D D K o pojemności pięćset giga. Aby spiąć to wszystko w całość, wykorzystałem adapter I D E na SATA, który można łatwo znaleźć chociażby na Allegro. Stellar O S pozwala w bardzo prosty sposób zaadaptować nowy dysk twardy i sprowadza się to do kilku kliknięć w interfejsie. Po przygotowaniu twardziela musimy jeszcze za pomocą serwera F T P wrzucić na partycję E wybrany dashboard i Xbox jest gotowy do działania. Nie musimy wypalać płyt z autoinstalerami, jak ma to miejsce w przypadku innych modchipów. Jesteśmy w międzymordziu Stellar O S. Na jego pierwszej stronie znajdują się podstawowe informacje o stanie naszej konsoli, takie jak temperatury procesora oraz grafiki, adres I P Xboxa czy informacje o oprogramowaniu Stellara. W Systems możemy zmienić nazwę konsoli, przełączyć region na przykład na N T S C.
Ustawić datę oraz godzinę, zmienić język. Ale niestety nie ma polskiego. Co najfajniejsze, każda funkcja jest dokładnie opisana, przez co nie musimy się głowić, co ona dokładnie oznacza. Poniżej mamy opcję wideo oraz dostęp do ustawień sieciowych klocka. Zakładka Xbox H D jest dla mnie niedostępna, ponieważ nie posiadam tego interfejsu. Przejdźmy dalej. W Enhancements możemy chociażby włączyć lub wyłączyć animację startową, która została podbita do rozdzielczości siedemset dwadzieścia p. Network Devices jest w tym momencie niedostępna. W Tools znajdują się narzędzia pozwalające sformatować dysk twardy Xboxa. Tutaj również znajdziemy Insignia Setup Assistant, co w prosty sposób pozwoli nam skonfigurować Insignię. Zakładka Input Devices pozwoli w przyszłości połączyć z konsolą inne urządzenia, takie jak chociażby pad od Xboxa One. Na razie jednak funkcja ta jest niedostępna. W Updates możemy sprawdzić, czy są dostępne aktualizacje dla oprogramowania Stellar O S. Tak wyglądają najważniejsze funkcje systemu operacyjnego modchipa. Wraz z kolejnymi aktualizacjami możliwości będą się zwiększać, więc jest na co czekać. Podsumowując, Project Stellar to kawał porządnego sprzętu. Jego możliwości przewyższają każdy inny modchip dostępny do tej pory na rynku, a aktualizacje oprogramowania będą z czasem dodawać nowe, istotne funkcje. Instalacja urządzenia nie jest zbyt skomplikowana, dzięki dodaniu do zestawu taśmy Flex oraz płytki Q S B. Jedyną wadą Stellara może być jego cena, ponieważ jest to koszt stu dolarów. Patrząc jednak na jego funkcje i możliwości, cena nie wydaje się być wtedy zbyt wygórowana. Sprzęt testuję już od jakiegoś czasu i jestem bardzo zadowolony z jego działania. A w przyszłości będę chciał wyposażyć tego klasika w Xbox H D plus oraz wymienić fabryczny wentylator na cichszy, bo ten jest niezwykle głośny. I na dziś to tyle. Jeżeli materiał się podobał, motywująca łapka w górę oraz subskrypcja kanału jak najbardziej mile widziana.